Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak w BookTube. Jeden z najsmutniejszych opisów świąt Bożego Narodzenia, jaki czytałem, znalazłem w niewiarygodnie popularnej polskiej powieści dla młodzieży z kategorii określanej jako Young Adult, którą miałem niegdyś wątpliwą przyjemność omawiać w BookTube. I nie chodzi tutaj o to, że były to w tym nieudolnie napisanym utworze święta nastoletniej sieroty, która musiała je spędzać po raz pierwszy bez ukochanej mamy i babci. Te powieściowe święta były po prostu wyprane z jakiejkolwiek duchowości, były pozbawione nawet tej głupawej, znanej z reklam magii świąt. To był jakiś koszmarny dzień wolny, który niespecjalnie różnił się od innych dni wolnych i tak naprawdę istniał nie wiadomo po co. Z prawdziwych świąt Bożego Narodzenia nie pozostało tam zupełnie nic, nawet wspomnienie stajenki, świętej rodziny czy Dzieciątka Jezus. No, może z wyjątkiem gwiazdki. Żeby chociaż pojawił się tam jakiś znany motyw muzyczny z pop kultury, choćby jakiś Frank Sinatra śpiewający You'd better watch out, you'd better not cry, Santa Claus is coming to town. Przepraszam, jeśli obraziłem czyjś gust muzyczny, ale na tym się kończą moje zdolności muzyczne. Nic takiego się tam nie pojawiło. Czy była to zwykła nieudolność autorki, by nadać temu dniowi jakiegoś kolorytu, jakiejś barwy i blasku, czy po prostu dla niej samej te święta są równie puste i pozbawione znaczenia? Trudno mi rozstrzygnąć. W każdym razie wiele mówi to o współczesnej mentalności. Coś się świętuje, jest dzień wolny, ale tak naprawdę nie za bardzo wiadomo po co. W przestrzeni publicznej wygląda to nieco lepiej niż u polskiej literatki, która sobie za target obrała młodzież. Mamy tę wspomnianą magię świąt, wesołość, ubrane na czerwono gnomy, skoczną muzykę, blask i nachalną reklamę, by kupować, kupować i kupować. Czy jest to dużo mądrzejsze, czy ostatecznie wiedzie do tej samej pustki? Arcybiskup Fulton Sheen w książce Tajemnica kapłaństwa, która w tłumaczeniu Izabeli Parowicz ukazała się w tym roku nakładem wydawnictwa diecezjalnego i drukarni Sandomierz, pisał o tym tak. Boże Narodzenie, które niegdyś było świętem, stało się festiwalem. Gdyby setki karetek pogotowia i tysiące lekarzy i pielęgniarek sunęły ulicami w tym samym kierunku, można by zapytać, co się stało ze zdrowiem.
Kiedy wszyscy się radują, wymieniając prezentami jednego dnia w roku, nasuwa się pytanie, skąd ten wybuch miłości? Nasza kultura zachowała radość, nie znając powodu, dla którego warto się radować. Kupcy wyparli teologów, mimo że śmiech, gdy brak powodu do śmiechu, jest oznaką szaleństwa. Ponury biznes dawania darów, w nieświadomości istnienia daru przez duże D, trwa nadal, ponieważ jest to opłacalne dla handlu. Ale Boże Narodzenie nie przypomina traktatu wiedeńskiego, przypomina raczej narodziny dziecka, niosącego ze sobą ogromny potencjał dla tych, którzy mogą powtórzyć za Wergiliuszem. Ty jedynie dziecięciu, co rodzi się, aby żelazne znikło plemię, a złote na całym świecie rozbłysło, sprzyjaj, czysta Pani. Świętowanie dla samego świętowania jest po prostu głupawe. Trudno mi osobiście zrozumieć, co w Wigilię i Boże Narodzenie świętują tak naprawdę ludzie niewierzący. Być może jest to dla nich tak smutny dzień, jak we wspomnianej powieści dla młodzieży, w którym siedzi się do późna w piżamie, ogląda telewizję, gra w gry komputerowe i nic poza tym. Ale dobrze by było, gdyby zarówno oni, jak i ludzie wierzący uświadomili sobie sens tych świąt. Przecież choćby od tamtego momentu ponad dwa tysiące lat temu mierzy się czas naszej ery. Arcybiskup Fulton Sheen w swojej książce skupia się na tytułowej tajemnicy kapłaństwa, ale jego uwagi mogą też uświadomić doniosłość świąt Bożego Narodzenia świeckim. Pisze on dalej między innymi tak. Wcielenie nie jest tylko czymś, co się dokonało. Ono wciąż się dokonuje. Na cóż się zdało, że Syn Człowieczy narodził się w Betlejem, jeśli nie może się narodzić dzisiaj w stajni mojej duszy? Jak powiedział święty Augustyn, Bóg stał się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się podobny do Boga. Słowo, które stało się ciałem, jest czymś ciągłym. Betlejem jest matrycą, na której jesteśmy wybijani my, monety. Wcielenie rozpoczęło się od tego, że anioł zapytał dziewicę, czy zechce dać Bogu ludzką naturę. Wolny wybór dał początek chwalebnej wolności dzieci Bożych. Czy Maryja miała być środkiem, dzięki któremu Bóg mógł przyjąć ludzką naturę tak, by był zarówno Bogiem, jak i człowiekiem? Nie mógł zostać spłodzony w ciele jak każdy inny. W przeciwnym razie zostałby zarażony wirusem winy, który trawi ludzkość.
Ale mimo to musiał być człowiekiem, albowiem inaczej nie mógłby działać jako człowiek. Jako Bóg byłby niepodobny do nas i miałby moc uczynić nas nowym stworzeniem. Jako człowiek mógłby działać w naszym imieniu i pozwolić na to, aby uderzyły w niego i smagały go wszystkie prądy historii i zła. Ten, który się w niej począł, będzie nazywany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca, jak czytamy w Ewangelii świętego Łukasza. Życzę Państwu radosnego i głębokiego, pełnego sensu, nie pustego przeżywania świąt Bożego Narodzenia. Z Panem Bogiem.